A to Luton.
Tak, jestem menelem i wszystko w temacie. Znaczy może nie menelem, a alkoholikiem, kurwa.
Mam okulary, ale są zjebane przez...
To Luton nazwę zmienił na wariat.
Co?
To Luton nazwę na wariat zmienił.
A, chyba, że tak. No widzisz, kurwa, padł mi telefon i teraz nic nie widzę, kurwa. Muszę kupić jak najszybciej. Nie, nie boję się, boję, bo bana dostaniemy.
Sas, siema, siema.
Siemano.
Jest wszystko wyjaśnione i po chuj drażnicie temat. Drążycie. Przez polski data dziewięćset sześćdziesiąty szósty. Jeszcze coś ci nie pasuje?
Adap, nie wiem, o co chodzi.
Kiedy był chrzest Polski? A powiedz mi, kiedy była bit bitwa pod Cedynią? Cwaniaku jeden. A, ty masz internet, to sobie włączysz i zaraz datę sprawdzisz, nie?
Chuj mi to wiedzieć. Ważne co jest teraz i chuj to.
Gwiazdo poranna, bo jestem szczery. Dlaczego mam być nie, nie być szczery? Lumpem mat, mat to ty jesteś. Wypierdalaj.
Hmm?
Bo się kurwa zacznie zaraz. Zobaczycie.
Tak, ja wszystkich ciasnych chuj znam. I rozciaśniam.
Wiem i już podziękowałem za to. No kurwa, no nie mam telefonu, bo bym to nagrał i by tak leciało cały czas. Dziękuję, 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 dziękuję. I byś tam mieli.
Pierdolone muchy się zaczęły. Anna Lis.
Tak, ty jesteś parobkiem.
O Jezu, Anna Lis? Jeżeli to jest o tym, co ja myślę, to...
To nie wiem, kurwa. Pierwszy raz słyszę o takiej bitwie pod Koronowem. Wiem, gdzie jest Koronowo, ale kurwa nie wiem, czy tam bitwa była. Najskuteczniejsza kawaleria świata? Nas, nasi huzarzy.
Kiedy była bitwa pod Malibu? <laughs>
Pod Malibu? Dzisiaj jest.
Teraz jest! <coughs> Nawet nie wiem, kurwa, daty dzisiejszej, kurwa. Ja pierdolę.
Pierwszy maja.
Dzisiaj?
Tak.
Święto pracy?
Tak.
To idziemy na pochód, kurwa. Ty, flagi, transparenty, kurwa. Jak ja sobie to przypomnę.
iPhone, ja też tęsknię, kurwa, za tobą, kurde. I te twoje serca jebane.
Ty to, Robert, takich rzeczy nie pamiętasz, nie?
Co?
Tych pochodów.
Gdzie? Robert nie może pamiętać pochodzi.
Nie, nie będzie pamiętał pochodów.
Biała koszula, czarne spodnie.
Hunter, no i co? Sprawdziłeś sobie w internecie i teraz wiesz?
Nie ma żadnej wuzy.
Nie włączę, telefon mi padł.
Zresztą nie ma. Będzie chciał, to prezes włączy.
Tak, to się zgadza. Bitwa pod Malibu jest codziennie.
Nitrogolski, Nitrogolski, kurwa.
Spitfire, no współczuję ci, no ale kurwa ktoś, ktoś musi pracować, tak?